Siemaneczko! Dziś wam przedstawię, jak robić triki na hulajnodze. Tak, ja jestem jakby co, albo Piotrek 1, albo Piotrek Kęcki, albo M, albo Emery Ninja.pl. Dobra. Dzisiaj wam pokażę te triki, co umiem na hulajnodze. O, proszę. Hulajnoga. I pojebane tu jest. Dobra. Więc zaczynamy. Dobra. Pierwszym trikiem. Dobra, nie pierwszym trikiem, ale pokażę wam, jak skakać. Na początku. Spoko, widzicie? Widzicie? O, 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 o. No spoko. Trzeba pierwsze co, nachylić się. Później wziąć do góry i się skakać. Zobacz. To w szybkim tempie. Widzieliście? Pewnie tak. O! Dobra. Dobra. A jeszcze coś. Jeśli ktoś... Przepraszam. Jeśli ktoś umie robić backflipy, to proszę przyjeżdżać na tą ulicę, co macie podaną na YouTube. W pierwszym odcinku. NFS World. Tak. Dobra. Ała! Jak zimno.
Dobra. To na tyle w tym odcinku. Żegna się z wami mcninja.pl. Do następnego odcinka i cześć.